Widzowie, to jest kolejny odcinek z tej kanapy. Dzisiaj powiem Wam, co zrobiłabym inaczej, gdybym zakładała kanał dziś. Co zrobiłabym inaczej niż na początku. <clears throat> O kur... Pierwsze. Zdecydowanie wolałabym, aby pierwszy filmik nie był piosenką. Jak dacie sobie najstarsze w zakładce główna, to wiecie, że pierwszym kanałem, pierwszym filmikiem na naszym kanale jest filmik Waksiara, piosenka. Później jest dopiero Funny Moments. Myślę, że na start dałabym zdecydowanie jakieś przywitanie, jakieś opowieść, co będziemy robić. Part dwa. Znaczy... Dobra. Druga rzecz. Zdecydowanie nie nagrywałabym aż tylu shortsów różnych tańcowych i w ogóle. Bardziej jakieś takie wyzwania, challenge na tych filmikach. Oczywiście nie głupie, bo dajemy dobry przykład. Dobra, mam trzy. Zdecydowanie robiłabym więcej jakichś unboxingów, testów. Na pewno bym włożyła większe zaangażowanie. Cztery. Zdecydowanie mniej. A, byłoby shortsów, <laughs> chciałam to powiedzieć. No, ale zdecydowanie tak często bym nie zmieniała profilowego. Dzisiaj wleciał profilowe, już nowe, i one na razie zostanie przez ten... One ogólnie miało wlecieć na drugi sezon, wleciało trochę wcześniej, bo się już nie pokolei, nie poko... No, nie spodobało Wam się te profilowe z pchełką, więc po prostu teraz macie fajne, nowe profilowe. One dzisiaj wleciało, a jak Wy to teraz oglądacie, to dla Was już dawno wleciało. Ja mam, widzowie, ja mam czwartek dzisiaj, a Wy macie wtorek. A ja nagrywam filmik na wtorek. Widzicie? To jestem ja. Dobra, dalej. Jak się nie mylę, to piąte. Zdecydowanie od razu na początku zrobiłabym ten taki baner, że filmy są w tej te dni o, te, yy, o godzinie, nie piszę, ale jak jeszcze nie widzicie, wpadajcie, bo dzisiaj wleciał nowy film, bo jest czwartek. Znaczy, wy macie w to, wy macie wtorek. Ale jak nie widzieliście filmiku z czwartku, to wpadajcie, bo wtedy po prostu mówiłam rzeczy na temat hobby horsingu. Ale wbijajcie na wtorek. Na filmik z wtorku.
Bo on był mega gruby, mega, mega długi, ale warto oglądać do końca, nie przewijać, bo na końcu się dzieje gruba rzecz.
Dzień dobry, minęła punktualnie godzina szesnasta. To jest kolejny historyczny dzień.
Już szesnasta trzydzieści minut temu wleciał filmik we wtorek.
Sławosz Uznański-Wiśniewski jest już na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Zaczynamy fakty po południu.
Ogólnie to my oglądamy teraz, oglądam, tu fakty mi lecą, bo y, oglądam, jak polski astronauta wylądował.
Jolanta Pieńkowska, witam Państwa i zapraszam do pierwszego pytania. Sławosz Uznański
Ojeju, tam grawitacji nie ma, patrz.
się ze stacją.
Uwaga.
Potem nastąpiło otwarcie włazów i wreszcie ceremonia powitania. Wczoraj o ósmej trzydzieści jeden nasz astronauta jako drugi Polak w historii wyruszył w kosmos. Izba Kontroli Nadzwyczajnej realizować wskazanych w czynności w procesie wyborczym, oświadczyli sędziowie Sądu Najwyższego.
No to nie. Wczoraj o ósmej ileś tam wylądował.
Nie uznali Izba
Tak? Nie, dzisiaj wylądował, przecież dzisiaj się podłączył. Wczoraj chyba o ósmej wyruszył. Mm. A dobra, nie wiem, nie chcę was w błąd wprowadzać.
Nauczycielstwa Polskiego gani rząd za obiecał wciąż niezrealizowane obietnice.
Jak się nie mylę, to siódma rzecz.
Wśród nich nowelizacja karty nauczyciela czy obiecane podwyżki.
Albo szósta.
Jeśli do końca wakacji nic się nie zmieni, pierwszego września odbędzie się pikieta przed Ministerstwem Edukacji.
Szósta, albo siódma, już nie wiem, już się pogubiłam. Szósta, załóżmy, szósta. Zdecydowanie, ale to zdecydowanie <clears throat> ten film nie może być za długi, więc
Koniec z bezkarnością Rosjan powstanie Trybunał do osądzania zbrodni na Ukrainie.
już bym go skończyła. Ja przepraszam za taki krótki.
Prezydent Wołodymyr Zełenski i sekretarz generalny Rady Europy Alain Berset podpisali w Strasburgu porozumienie w sprawie powołania
Ja przepraszam. Ale ja teraz muszę ostro cisnąć. Więc pa!